Cześć, kontynuacja prezentów poświątecznych. Yy, Dodatek do części trzeciej z tych prezentów, ponieważ yy, tym razem będzie boss fight, a jak ustaliłem, yy, boss fight będzie tego samego dnia, co mm, no, co odcinek z tej właśnie części, c- żeby nie przedłużać jakby, no. Także bardzo gorąco polecam, tym bardziej, że to jest boss fight, dlatego no jest trochę ciekawiej niż przy regularnych poziomach. Także no, mam nadzieję, że będzie się wam fajnie oglądało. No i co, zapraszam do oglądania i zachęcam do yy, no, oglądania innych moich filmów, no i shortów. Cześć!